To, co ty zrobisz lub czego nie zrobisz, będzie miało ogromny wpływ.
Czy młodzi ludzie odchodzą od Kościoła, czy to Kościół odchodzi od młodych ludzi?
W powołaniu zupełnie nie chodzi o ciebie. Im więcej możesz być używany, tym więcej musisz umrzeć dla siebie.
Namacalnie czułam, jakby Jezus wchodził w swojej szacie normalnie na salę.
I wtedy poczułam tą miłość.
Scena jest naprawdę ostatnim miejscem, na jakie się wchodzi w służbie uwielbienia.
Mocne pytanie, Kamilu, i pozwolę sobie, żeby żona <laughs> odpowiedziała.
Jak pogodzić chęć modlitwy z doświadczeniem niewysłuchanych modlitw?
It is not easy because there is challenges.
Kiedyś, kiedyś to było, kiedyś, kiedyś to się uwielbiało.
Kościół to nie McDonald's.
Naprawdę potrzebujemy zrozumieć, że Kościół się rozwija i, i my rozwijamy się wraz z tym.
Co jeżeli ja nie jestem w stanie wytrzymać piętnastu minut w swoim lokalnym kościele?
Jeśli słyszysz, że zespół nie gra bardzo dobrze, to znaczy, że...
W jaki sposób odebrać to powołanie?
Bóg do nas mówi, to nie jest chodzenie na oślep.
Czy chciałabyś coś na końcu e, powiedzieć?
Muszę?
<laughs>